No witajcie. No słuchajcie, tak się pytaliście, szukaliście, gdzie ja teraz jeżdżę przez ten wrzesień. No i mogę już wam powiedzieć, że przez wrzesień miałem wolne, sobie zrobiłem trochę wolnego, bo tam jak widzieliście, co jeździłem z Skanią, to się zwolniłem. <clears throat> Już nie jeżdżę na Anglię. I jak teraz aktualnie dzisiaj jest czwartek, 21, jak się nie mylę,
W następną skręć w prawo.
21 października. Wyjeżdżam właśnie z Piły, tutaj ładowałem stal. Tu w tej firmie jest taka stała robota. I załadowałem stal, takie kraty na Hiszpanię.
Za 300 metrów skręć w lewo.
W tej firmie jeździ tylko na Hiszpanię, Portugalię. Także jadę dzisiaj, dolecę gdzieś tam może w Niemcy. <clears throat> Jutro przelecę Niemcy, może dojadę do Francji. W sobotę przelecę Francję. I w poniedziałek zrzutka w Hiszpanii.
Tiptoe like footsteps in the night. I dream you come to make me feel alright. You know we're like a flash in the dark, giving off sparks. You know when it burns up, we'll both fall apart. And we'll go right back to the start. You and I, you know we were made to crash and burn. And you and I, we don't feel the love until it hurts. We push and we pull till there's nothing inside. You and I, you know we were made to crash, made to crash and burn.
You know we're like a flash in the dark, giving off sparks. You know when it burns out, we'll both fall apart. And we'll go right back to the start. You and I, you know we were made to crash and burn. And you and I, we don't feel the love until it hurts. We push and we pull till there's nothing inside. You and I, you know we were made to crash, made to crash and burn. You and I, you know we were made to crash and burn. And you and I, we don't feel the love until it hurts. We push and we pull till there's nothing inside. You and I, you know we were made to crash, made to crash and burn.
No i kończymy na dzisiaj pracę. Czy będzie wolna lajka? To się za chwilę okaże.
Zjedź z autostrady, potem przyjazd na miejsce.
Na ostatnich minutach zjeżdżam, na ostatnie minuty 10 godzin. 10 godzin jazdy dzisiaj wykorzystałem. Czy będzie wolne miejsce?
Za 350 metrów trzymaj się lewej strony.
O, może nie?
Dobra, tutaj staniemy. Najwyżej. Nie jest źle.
Za 140 metrów trzymaj się lewej strony.
Mówię, albo wóz, albo chleb, tyle.
No, dokładnie.
Tak, to ile ci zostało jeszcze, kurczę?
Na dzisiaj jeszcze kurwa 6 godzin.
No to widzisz, no to kurczę, no to bo mi tu zostało jeszcze jakieś 2 godziny do pauzy, no i później, kurde, trzeba będzie tyrać jeszcze pewnie 4,5, żeby podgonić.
A to mi do pauzy zostało 1,5 godziny, no i jeszcze 4,5, nie?
Może staniemy gdzie razem na pauzie, zawsze to będzie inaczej, kurde.
No ja nie widzę problemu.
Piątką i później na ten, do góry na Lipsko.
You tell me of a place you like to go. You say it will reach out and seize the sorrow. And we always mean to act on what we say. So come on, oh darling, now hurry, hurry, let's go. We're all we need, oh darling. Hey, we're all we need, ooh darling. Hey, we're all we need, oh darling. Hey, we're all we need, ooh darling.
I told you of a place that I had been. It was dark and I was supremely alone. No matter now if the compass fails again, 'cause in your love I built a home. We're all we need. Oh, darling. Hey, we're all we need. Ooh, darling. Hey, we're all we need. Oh, darling. Hey, we're all we need. Ooh, darling. Hey, we're all we need. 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 We're all we need. Oh, darling. Hey, we're all we need. Ooh, darling. Hey, we're all we need. Oh, darling. Hey, we're all we need. Ooh, darling. Most certainly I'm where I'm supposed to be. In a molten sun, with you I am free. Today our hearts won first prize, 'cause we're wise with the feeling Yeah, we're all we need.
No to wylokałem taki fajny parking na La Jonquerze, zaraz kolega tutaj też przyjedzie. Od nas z firmy, z którym się dzisiaj już widziałem na parkingu po drodze. Będziemy razem weekendować. No i taki oto widoczek mamy. Już jesteśmy po zakupach. Zaraz jakiś obiad. I idziemy się opalać.
Taki drastyczny moment, a nie?
No. Idziemy na zakupy. Jest gorąco. 25 stopni będzie, nie?
Będzie, nie?
Idziemy z kolegą Krzysiem. Od nas z firmy. O, kolega tu ma koszulkę Barcelony. Widać, że to już okolice Barcelony, że to już Hiszpania. Idziemy. Naprawdę jest fajnie ciepło. Hiszpańska roślinność.
No jak tam dalej, to za Barceloną to już bardziej będzie.
Ten. Pójdziemy?
Idziemy.
No tu wyjeżdżamy po weekendzie z kolegą Krzyśkiem od nas z firmy. <clears throat> On też jedzie za Barcelonę. Tylko że on tam kawałek bliżej ma, a ja lecę kawałek dalej. No patrzcie, zjazd na Lloret de Mar. Tam gdzieś po lewej stronie jest Lloret de Mar.
O, zobaczcie. Tam w oddali rozładowywałem. Kilka budynków dalej ładuje. Kosmetyki do Bydgoszczy. Szybki rozładunek, szybki załadunek i cyk, i uciekamy do Polski.
No i zobaczcie, jest wystrzał z przodu. Wrzuciło mnie na środek, ale opanowałem auto. Także nie jest źle, zaraz bierzemy się za koło. Znowu z 2 godziny, kurde, srania. No ale cóż. Dawaj, śpiewaj, śpiewaj!
Ja mam lepsze, nie?
Na 3 auta z firmy lecimy do Polski.
Ja ciebie następną, no.
Też bym miał pendrive'a, ale kurde tutaj USB się popsuło w tym radiu, wiesz?
No ja się nie mogę doczekać, kiedy tego Neopena, kurwa, nie? Żeby sobie jakąś muzykę posłuchać. Kaskadą ciągnie,
Ale tak chyba zrobię jutro właśnie, no. Się zjechaliśmy akurat i lecimy. Dobra, może schodzić.
Dobra, dobra. Tam u góry ten halogen ci świeci, też ci mówiłem, nie?
No czekaj, mrugnę ci na światłach, zobacz na drzwiach. Zobaczę, który. Ten całkiem chyba z lewej, nie?
Tak, dokładnie.
No stoję w sztale. Ponoć 8 km ształu. W Niemczech na szóstce i tak stoimy.
Nawigacja mu kazała zawrócić, kurwa, w przeciwnym kierunku się ustawił.
Czasem szybko pomogły, ale rocznemu dziecku nie podam lizaka.
Chodzi mi o nowość. Natursyp Gardło Spray, który równie skutecznie łagodzi ból lecz podrażnienia. I można go stosować
Jakby wiedział, że go zawinie, to by nie jechał, kurwa.
No nic, ja już jestem w Bydgoszczy rozładowany. Lecę na bazę i do domu weekend. Jest piątek, godzina 12:30. I za chwilę zaczynam weekend.